Przyszły wakacje. Jak wakacje, to nowe wyzwanie. Widzicie tutaj rancik? Bo ja już widzę. Idę w twoją stronę, ale tu mam ładny sygnał 78. Już chciałem się wbić nożołopatką. Na wierzchu 1 euro. Co my tu mamy pod kolejnym drzewkiem? Witam serdecznie, Adam Detektorysta się kłania. Moi drodzy, przyszły wakacje. A jak wakacje, to nowe wyzwanie. Taki challenge, 10 wypadów. Słuchajcie, chodzi mi o to, że grupa Środowisko Detektorystyczne korzysta z okazji wakacji i szuka na plażach, tam co ludzie gubią sobie. Ja z racji tego, że mieszkam na Bawarii, nie mamy piaszczystych plaż, ale za to mamy plaże trawiaste. Tak one wyglądają. Ludzie się kładą, leżą i teraz o co chodzi? Zrobię sobie wyzwanie 10 wypadów na takie trawiaste plaże i czy uda mi się uzbierać z tych plaż 100 euro i minimum 4 jakieś biżuterie. Obojętnie jakie, złote, srebrne, miedziane z szajs metalu, ale biżuterię. Każdy wypad liczę sobie tak 2,5 godziny. Mam nadzieję, że ten challenge uda mi się w pełni osiągnąć sukces. Dobra, troszeczkę jeszcze ludzi jest, chwilę poczekam. Za chwilę biorę detektor i zabieramy się za poszukiwania w trawie. Zostańcie ze mną. Do za 15 dziewiąta mniej więcej poszukam, chyba że mi się wcześniej odechce. Tu mam nową łopatkę nową. Zamówiłem z Temu. W promocji była chyba za 4 euro. Dosyć solidnie skonstruowana. Zobaczymy, czy da radę pociągnąć cały challenge. A gdzie moja dedykowana nożołopatka? Ano ją zgubiłem z 1,5 roku temu w lesie. Na jednych poszukiwaniach nie poczułem, że mi spadła i już później w lesie mi się nie chciało jej szukać. Tak ona się prezentuje. Jakieś tu ma wgięcie takie specjalne, może dlatego, żeby była sztywniejsza. Dobra, okaże się, jak wyjdzie w praniu praca z tą nożołopatką. Szukałem pierwszego sygnału, który mi zniknął. Nie wiedziałem, zgłupiałem. Okazało się, że tu jest przylepiony. I to jeszcze trafiłem ją bezczelnie nożołopatką. No, zrywka jako pierwszy sygnał. Może to nie jakieś spektakularne odkrycie, ale mamy długopis. I pierwszy monetowy sygnał. 5 centów. No i bajeczka.
Subcio. Jeszcze z dwoma chłopakami pogadałem sobie, bardzo zajarani tym, co robię, więc chwilę z nimi pogadałem, pokazałem co i jak i kopiemy dalej. I tu na samym wierzchu domyślam się, że to moneta. Mamy 20 centów. Powolutku, ale do przodu. Widzicie tutaj rancik? Bo ja już widzę. I ten rancik to 1 euro. Subcio. Mamy nową monetkę. 10 centów, ale tu coś jeszcze nadaje mi. Tu będzie w tym miejscu. Wykopiemy to wspólnie na żywo. Korzenie, korzenie i jeszcze raz korzenie. W tym miejscu. No i jeszcze mamy 1 cencik. Tuż przy takich skrzynkach. Zobaczcie, znalazłem takie coś na ziemi. To było od skrzynek 108, 108, 108, 113, 19, 108. To jest, należy do tego. A tu zobaczcie, tu monetka jest w środku. Proszę, proszę. Tak to wygląda. No dobra, idziemy dalej. Co tam? Pokażesz mi, gdzie są monetki? Gdzie ukryte są skarby? Nie? Idę w twoją stronę, ale tu mam ładny sygnał 78. Więc za chwilę go zobaczymy. A cóż my tu mamy? Pierwsze biżu. Nie sądziłem, że tak szybko. Różaniec ze srebra. No okej. To się kręci w środku. Czyli... Dobre pytanie, nie, miedziuszka. Miedziuszka to będzie. Ale liczy się biżu. No to mamy pierwsze biżu, różaniec. I tu można go kręcić. Tutaj w środku ma jak widget spinner, który chyba to można nazwać łożyskiem. <laughs> No okej, mamy biżuterię. Subcio. Wyszło prawdopodobnie rączka od sporego noża kuchennego. Się męczę teraz, ponieważ pinpointer mi się rozładował. I teraz muszę na czuja szukać, tak wykopywać. 2-3 razy dłużej mi to zajmuje. No ale okej. No co tutaj mamy? Polmosa. Ładnie biło i było głęboko.
Już chciałem się wbić nóżą łopatką. Na wierzchu 1 euro, czyli 3 euro i 25 centów. Co my tu mamy pod kolejnym drzewkiem? 50 centów, ale on tak wyje tak bardzo nierównomiernie. Bo tu jest jeszcze jeden sygnał i tu jeszcze jeden. Sprawdźmy, czy coś tu jest na wierzchu. No jest jeszcze 10 centów. W drzewie sygnał 99. 80, 85. Czy tu coś będzie na wierzchu? Sprawdźmy to. No dobra, tym kolejnym sygnałem pod drzewkiem było kapselek. Ale dwie monetki obok były. No i się znalazła jeszcze łuseczka pełna. Nie wystrzelona od straszaka. Albo wystrzelona. Chyba wystrzelona, tak. Jest pęknięte. Czyli wystrzelona łuseczka od straszaka. Nowa monetka. 50 centów. Jeszcze 20 minut. Tu był sygnał na 50 centów. Tu mam kolejny. Czy ja go widzę? No nie, nie widzę. 20 centów czy 1 euro? Sprawdźmy to wspólnie, moi państwo. Tu mamy w tej kupce. Aj się tu przyczepił mi pinpointer. Tu. Tu. No i 1 euro. No i bardzo ładnie. Euro 50 w jednym miejscu. Oj, komary zaczynają ciąć niemiłosiernie. Ja mam 20 centów. Jeden z ostatnich sygnałów CB Auto Wash Center. Żeton na mycie auta. No i subcio. Chyba tak pod koniec. Mamy jeszcze 5 minut. Stadtbergen. Ok, no to dzielnica Augsburga. No to będę miał żetonik na myjkę.
22:48, więc kończymy równe 2,5 godziny, tak jak mówiłem. Idziemy do auta i zrobimy podsumowanie. Coś tam wyszło, troszeczkę pod progiem, to wiem, że jestem, ale nie najgorzej jest. No dobra, widzimy się w aucie. Tak jak mówiłem, moi drodzy, jestem trochę pod progiem. Biżuteria wpadła. Powinienem mieć około dwa razy więcej, niecałe dwa razy więcej gotówki, żeby średnia 10% ogólnej puli wyszła. Ale nie wiadomo, może być w kolejnej odsłonie 15-20 euro i to już się nadrobi z nawiązką. Dobra, dziękuję serdecznie. Trzymajcie kciuki za kolejne wypady. Myślę, że jeszcze jeden będzie wypad taki, później jakaś woda i będziemy z powrotem ciągnąć to wyzwanie wakacyjne. Powiadajcie mi znać, jak Wam się podoba ten pomysł. To co? Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.